Cześć, jesteśmy na alei Avenue Thiers w Bordeaux. Chciałbym pokazać bardzo proste udogodnienie. To jest to właściwie element bezpieczeństwa ruchu drogowego. Na każdym zjeździe z głównej drogi w prawo mamy wyniesione skrzyżowanie. W Poznaniu, na ulicy Głogowskiej na Łazarzu, najczęściej potrącenia zdarzają się właśnie na zjazdach z Głogowskiej w boczne ulice. Wprowadzenie tego typu rozwiązań mogłoby zmniejszyć liczbę tych wypadków właściwie do zera.